Witam w kolejnym odcinku Przemyśleń Niekrytego Kretyna. W dzisiejszym odcinku Przemyśleń Niekrytego Krytyka dowiemy się, skąd się biorą dzieci. Przepraszam, że jestem dzisiaj nie do końca dysponowany, ale jak obejrzycie ten odcinek, to zrozumiecie dlaczego. Zapraszam.
Mariuszek, jak ci to wytłumaczyć? Dzieci biorą się z brzuszka.
Czyli jednak Obcy to był film dokumentalny, a nie sci-fi. Przez cały odcinek będziesz tak bełkotał? O, ten jaki so okularki założy jak Kuba Wojewódzki i myśli, że jest ura bora dzikie węże kufa.
Później mama, mamusia idzie do szpitala. Skąd się biorą? No, musi być mamusia, musi być tata.
I alkohol! I prezerwatywy z wełny albo sera z szajswarskiego, wiecie, że z dziurami. <laughs> Dobre, co? Oj, twoja kariera chyba powoli dobiega końca. Ja wcale, że nie, bo ja mam jeszcze jeden słoik dżemu.
No, muszą się całować. Wszystkiego nie potrzebujesz wiedzieć.
Po czym poznać, że jesteś w domu, a nie w burdelu? Kobieta pozwala ci się całować. <laughs>
Dalej to już nie mogę ci powiedzieć wszystkiego dokładnie. Czy jeszcze ktoś chciał się zapytać?
Właściwie temat jest wyczerpany. Tato, skąd się biorą dzieci? Mamusia i tatuś się całują, no i jest dziecko. Panie doktorze, staramy się o dziecko już trzeci rok. Całujemy się codziennie i nic. Cholera, wie pan co? Ja się całowałem z żoną tylko raz i od razu zaszła. Tylko dziecko jakieś takie czarne wyszło. Nie wiem, zębów nie umyłem czy jak.
Ciąża to jest taki stan, kiedy mamusia nosi dziecko w brzuszku.
To było niegrzeczne.
Cięższe, cięższe i waży nawet przeszło trzy kilogramy. I dlatego ludzie dorośli nazwali ten stan ciążą, od ciężaru.
No a ktoś tu mówił, że Polacy nie rosną.
Nie wpierdalałem jedzenia.
Tutaj kobieta ma nogi, a tutaj na samym dole brzucha kobieta ma taki, taką dziureczkę, wiesz, taką kieszonkę życia.
Kieszonka życia, jakie to słodkie! Słuchaj mała, spotykamy się już trochę, może odsłonisz przede mną kieszonkę życia. Eh, ja tam wolę worek bez dna.
I jest dziecko połączone z matką taką żyłką. Ona się nazywa pępowina.
Pępowina! Moja wina, moja wina, moja bardzo pępowina! <laughs> Przerywamy program, aby nadać wiadomość specjalną. To będzie najgorszy filmik w historii internetu.
I widzisz, przez tą pępowinę od matki z krwią płynie jedzenie, pokarm.
Hmm. A z której strony podawane jest jedzenie z krwią? Z pępowiny przecież tłumaczy pani. Nie ma takiej strony. Jest prawa, lewa i idziemy.
Kiedy już dziecko urosło, mamusia idzie do szpitala.
Wytrzeźwieć.
I tam w szpitalu leży. I tak samo tak ją strasznie boli brzuch. I dziecko wychodzi przez pupę.
Oj, chyba naprawdę jestem najebany, bo usłyszałem, że dziecko wychodzi przez pupę. <laughs> Przez pupę.
I dziecko wychodzi przez pupę. Przez pupę. Przez pupę.
Nie, no to nieprawda. Przez pupę wychodzą tylko najgorsi gówniarze. <laughs> Apeluję do widzów o zaprzestanie oglądania tego odcinka.
Niepotrzebne rozrzynać brzucha mamie, dlatego że jakby miała kilkoro dzieci, dwoje czy troje, to by musieli ją kilka razy rżnąć.
Przecina pępowinę i zawiązuje na supełek. No i spójrz, ty też masz taki brzuszek, pępuszek. O, widzisz, ja też mam.
Ja nic takiego nie mam. Ja od początku potrafiłem jeść nożem i widelcem.
Kiedy następuje okres porodu,
Pani prezydent Warszawy jaka młoda.
mamusia dostaje bardzo silne bóle w szpitalu, również przez przeważnie bardzo, bardzo długo, dużo godzin. Jeszcze przed porodem bardzo cierpi. Pan doktor rozcina mamusi brzuszek. Moment rozcinania jest bardzo przykry i istnieje obawa o życie ludzkie, o życie mamy i życie dziecka.
Omega. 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 A więc dziecko wygląda to tak. Mamusia ma ogromne bóle, to najgorsze bóle, jakie możesz sobie wyobrazić, a potem mamusie rozcinają brudnym nożem, flaki latają we wszystkie strony, mamusia może umrzeć, ty możesz umrzeć, wszyscy mogą umrzeć, krew tryska na ściany. A tatuś stoi przed szpitalem i jara fajeczkę.
Nic nie mamy do ukrycia. My mamy konie, krowy. No po prostu, że dziecko samo obserwuje życie, krowy się cielą.
No i to jest dobre rozwiązanie. Chcecie trochę?
Jest to bardzo trudne do wyjaśnienia. Jest to tak trudne, jak miałbym ci w tej chwili wyjaśnić działanie samochodu.
No w sumie pewna analogia jest. Powiedziałem analogia. <laughs> Jak stanie, to pchasz.
A dokładniej się o tym, jak będziesz się uczył w szkole.
No właśnie słyszałem, że teraz w szkołach są bardzo dobre programy o tych sprawach. A tak B T W, list do Ministerstwa Edukacji jest już gotowy. Chodnik? Dzięki za pomoc.
I mężczyzna na samym dole swego brzucha ma taki kranik.
Tylko do odkręcenia kraniku nie potrzeba RedTuba. Chociaż kto wie.
I od tatusia, z tatusia wypływają takie malutkie żyjąteczka, spływają do mamusi i tutaj spotykają się z jajeczkiem.
Jak szaleć to szaleć, zrobimy sobie dziecka.
Nazwę je Nadzieja. Mam mózg dla ludzi, którzy tworzą takie debilne programy dokumentalne o tym, skąd się biorą dzieci.
Ciąża powstaje przez zbliżenie się kobiety z mężczyzną, którzy wydzielają plemniki. Plemniczki to znaczy nasiona.
Kobiety też wydzielają plemniki? Jest! Istnieje szansa, że nie ja jestem ojcem, tylko ona.
Później bym chciał ci powiedzieć, co to jest, yy, co to jest, yy,
No, jak to się nazywało? Fisting.
nie kręć się, Beatka.
Nie kręć się, Beatka, to są poważne sprawy.
Spółkowanie, co to jest, yy, no wiesz, no, zbliżenie to jest yy, dwóch plemników.
Gdyby połączenie dwóch plemników powodowało ciążę, to ja bym miał na klawiaturze niezłą porodówkę. <laughs>
Jest to reakcja dwóch plemników, po których powstaje jajeczkowanie, a następnie przeraża się w kształt dziecka.
Dwa plemniki równa się jajeczkowanie równa się dziecko? Ten koleś jest z Belgii, czy co?
Słyszysz coś? No. Ale koty, prawda? No przecież nie jest taki jak ty.
Jak miałem sześć lat, bawiąc się przy kiosku, oczytałem nazwę, y, gdzie pisało ruch. I zaraz mi się skojarzyło z ruchaniem.
LOL. R T F L M A O X D O M G.
I zaraz mi się skojarzyło z ruchaniem
To ciekawe, co ci się kojarzy, jak oglądasz Muminki i widzisz bukę. To akurat było dobre.
na świecie. Więc tatuś mówił, że daje mamusi ziarenko, które mamusia wychowuje w słoiczku na wacie. I to ziarenko po pewnym czasie się rozrasta, rozrasta i pęka i tak wszystkie dzieci się biorą.
Pierdolę, nigdy więcej nie sadzę rzeżuchy.
Ja wszystko pamiętam. W brzuszku było ciasno i ciemno.
To nie był brzuszek, tylko beczka pokiszonych.
A na świecie to jest o wiele lepiej, bo można w piłkę grać i na rowerze pojeździć, a w brzuchu to nawet z jednego kroka z piłką, a nie rowerem.
Proszę państwa, Lechroch Pawlak jeździł na rowerze samochodem, a ten młody człowiek próbował jeździć na rowerze swoją starą bijacz.
Marek, co tu narysowałeś? Narysowałem, jak kobiecie z tyłka wychodzi dziecko.
I właśnie wtedy zacząłem pić przed kręceniem tego odcinka. Się dziwicie się? Jeszcze dzień wcześniej obejrzałem Ludzką Stonogę. Wiecie, ten film o tym kolesiu, który próbuje połączyć trzy osoby w jeden układ pokarmowy? To zbyt wiele dla tak wrażliwego i przystojnego mężczyzny jak ja.
Tu na tym rysunku widać, jak dziecko wychodzi gardłem.
No to dziecko wychodzi w końcu tyłkiem czy gardłem? To może wprowadzić sporo zamieszania na porodówce. Proszę przejść! Proszę odkaszlnąć! No niech się pani zdecyduje.
Jak mama chce mieć dziecko, to idzie do lekarza. Lekarz daje takie specjalne tabletki, żeby dziecko wyszło gardłem.
Wy wiecie, że te dzieci są teraz dorosłe i żyją wśród nas? Jesteś pewien, że to nie koleś z twojego kiosku? Jesteś pewien, że to nie twój sąsiad? Jesteś pewien, że to nie twój stary?
Mama idzie do szpitala, w szpitalu stemplują i podpisują Potem po paru tygodniach, wiesz, Małgosiu, robią operację na mamie, na gardło. To mamę kładą na takim łóżku operacyjnym i takie nożyce wkładają tu, wiesz, Małgosiu, i dopiero to dziecko taki, ma taki uchwyt i się łapie tymi rękami, rączkami swoimi i tak się wyciąga powoli tym gardłem, o, jak tu widzisz.
Tyle pytań! O czym to dziecko mówi? Czemu to dziecko mówi tak, jakby wiedziało, o czym mówi? Skąd to dziecko zna tyle szczegółów? Co ćpa to dziecko? Co ćpają jego rodzice? Gdzie można to kupić? I za ile?
Na siebie, na kolegę, y, oglądając raz zdjęcia pornograficzne, y, doszliśmy do wniosku, że rodzenie poprzez carskie cięcie należy do kobiet porządnych, a rodzenie y, przez pochwę y, do prostytutek.
I wtedy otworzyłem drugą butelkę. Się dziwicie się? Twoja stara to kurwa, twoja stara to kurwa. Wcale, że nie, bo moja miała cesarskie. A, to sorry. Pozdrów mamę.
I to się znaczy zaczyna tak, że chłopiec poznaje dziewczynę i kochają się i później żenią się ze sobą, powstaje rodzina.
Eee, tak to powstaje jakieś pięć procent dzieci. Zwykle to jest impreza, która kończy się stwierdzeniem ja pier... jak pokazują się dwa paski na testerze.
Chłopiec od małego ma takie coś, który w pewien y, sposób przynosi się do kobiety.
Pieniądze? Wstyd? Choroby weneryczne?
I mama leży rozebrana i tata na mamie. A przed tym, zanim się położy tata na mamę, musi tata włożyć pitoka do pipki.
Tudzież zalać jajko kranikiem. Tudzież kilka razy wejść i wyjść z kiosku ruchu.
Jak mama będzie ciągle chodziła pijana, a tata będzie trzeźwy, to wtedy będą mieli dziecko, ale jak wyjmą lekarze to dziecko z brzucha, to ono będzie nieżywe. A jak na przykład mama będzie ciągle trzeźwa chodziła, nie będzie piła wódki, a tata będzie pił, to będą mieli dziecko i jak wyjmą lekarze z brzucha, to to dziecko będzie zdrowe.
To już chyba nawet nie jest śmieszne. Oj, tam nie jest śmieszne. Przecież zamiast wódki może pić whisky. Tak się oszukuje naturę.
Jak wyjmą lekarze z brzucha, to to dziecko będzie zdrowe.
Kto mi powie, czego nie wolno robić, żeby dziecko było zdrowe? Nie wolno pić wódki? Trzeba je urodzić przez gardło? Trzeba iść do kiosku? Ja to bym zjadł batona. Pytanie brzmiało, czego nie należy robić, żeby dziecko było zdrowe? Nie wolno jeść mniej niż jednego batona dziennie? Batony mają dużo błonnika, proszę pani.
Chcesz mieć, jak chce twoja mama mieć dziecko, to musi się twoja mama kochać.
Po tym filmie dokumentalnym stwierdzam, że ilość zawartych w nim mądrości przekracza moje rozumowanie. Ale skoro dziecko może wyjść przez gardło i tyłkiem, to mam dla was fajne zapytanie. Jak jeszcze może urodzić się dziecko? Może wyjść z sałaty, bo woli sałatę? Może być wyprodukowane w Chinach? Może być owocem miłości kobiety i mężczyzny? Piszcie, a ja idę po miskę, bo mi chyba skórka od pomidora stanęła na żołądku.
Kto chce być silny, zdrowy jak ryba, musi owoce jeść i warzywa.
I dziecko wychodzi przez pupę.